Witajcie! Oddajmy Ukraińcom to, co ukraińskie. W tym filmie chciałbym poruszyć z Wami sprawę, ile więźniów ukraińskich przebywa w Polsce i przeczytam Wam kilka ciekawych informacji. Więźniowie pochodzenia ukraińskiego, którzy są w Polsce, za których my płacimy i których utrzymujemy całkiem drogo, powinni zostać przekazani Ukraińcom na granicę z Ukrainą. Niech walczą oni za swój kraj. W historii jeszcze nie mieliśmy chyba tak idealnego układu, żeby wykorzystać coś pozytywnie, żeby więźniowie pozytywnie zaczęli oddziaływać. Bo o ile mogą pracować, a w zasadzie wszyscy więźniowie powinni pracować na własne utrzymanie, to tutaj mamy podwójny zysk, gdybyśmy wykonali taką prostą czynność, jak przekazanie Ukraińców Ukraińcom, żeby zasilili ich armię obrończą. Przeczytam Wam artykuł ze strony Do Rzeczy, który się też wyświetlił obok mnie. Mianowicie liczba cudzoziemców w polskich więzieniach wzrosła dwukrotnie. Dwukrotnie wzrosła liczba cudzoziemców w polskich więzieniach od roku 2020. Wiem, że Polska od czasów przyjęcia milionów Ukraińców wywaliła w kosmos. Wywaliła w kosmos, czyli nie, że dwukrotnie <laughs> czy trzykrotnie, tylko wywaliła totalnie w kosmos względem ilości chorób wenerycznych wykrywanych w naszym kraju oraz zarażeń w chorobach wenerycznych. Chociaż też miejmy jedną rzecz pozytywną, jaka była z tej ogromnej ilości imigrantów, a mianowicie jak tylko przybyli imigranci, ja nazywam częściowo, bo większość to moim zdaniem imigranci, a nie uchodźcy, którzy przebywają w Polsce, Ukraińcy, to trzeba jedno przyznać pozytywne, co się wydarzyło. Jak przybyli, pandemia się skończyła. O ile was straszyli umieralnością na ulicach i wszystko okazało się na dziś kłamstwem, to nagle się też skończył ten młynek, te zakłamanie w statystykach, zakłamanie we wszystkich liczbach, które się nie zgadzały, w pokazówkach, które wszędzie grzały temat. Wszystko okazało się fikcją. Przybyły ich miliony i nagle nie ma problemu. Wszystko się skończyło. Wielki młynek zaprzestał swojego mielenia i nie ma problemu. Ty, normalnie magic. Ale spokojnie, ludzkość świata, a szczególnie Polska, bo w Polsce mieszkamy, to o Polsce mówimy, nie uczy się na swoich błędach i błędy historyczne są popełniane praktycznie w kółku graniastym. Tak jak z popisem, tak samo, tak jak i pewnie z igiełką. Za niedługi czas, za być może parę latek, a może nawet krócej, wymyślą kolejną, żeby wprowadzić zamordyzm. Dobra, ale odbiegamy od tematu. Ilość więźniów pochodzenia obcokrajowcego, <laughs> ilość obcokrajowców w polskich więzieniach obecnie wynosi 2407 według tego artykułu Do Rzeczy, który został napisany 18 chyba lipca tego roku. Więc no, jest może nie jakaś ogromna ilość, ale duża, z czego warto wspomnieć, że Ukraińców jest tam 1261 według tego artykułu, czyli praktycznie 50% wszystkich Więźniów obcokrajowców w Polsce to są Ukraińcy, gdzie polski naród ich utrzymuje, a jednocześnie nie tylko ich, bo i tych, co w więzieniach też nie są, to też w dużej mierze utrzymuje oczywiście na koszt polskiego jeleniowatego owco podatnika. Nie oszukujmy się, nie wszystkich, ale bardzo dużą część. I zobaczcie teraz, jaki pozytywny skutek by wyniosło to, że przekazalibyśmy ukraińskich więźniów prosto na granicę z Ukrainą, żeby zasilili ich szeregi zbroi. Niezaprzeczalny pozytywny fakt. Nie byśmy nie musieli utrzymywać gangusów. Super sprawa, czemu na nasz koszt mają oni jeszcze garować? Byśmy <laughs> mieli dużą, ogromną oszczędność przez ilość dni, ile oni spędzą w więzieniu, to będzie kosztowało nas grubych dziesiątki milionów na pewno. Z tym cały ten system w ogóle jeszcze kosztuje i nie dość, że się pozbywamy gangusów, którzy żyją na nasz koszt, to jednocześnie dajemy wyraźny sygnał taki, że robisz przestępstwa w Polsce, lądujesz za granicą, w ich przypadku lądujesz w obronie własnego kraju. Drugi pozytywny element, czyli gangusy już niechętnie by robili jakieś przestępstwa w Polsce, dlatego że wiedzieliby, że wylądują u siebie w wojnie, z której oni uciekli, bo nie chcieli bronić swojego kochanego miodem i mlekiem innym kakałem płynącego kraju. To mamy już dwa. Ale też jest jeszcze trzeci pozytywny tego powód. A trzecim powodem jest to, że jakieś to by było w końcu zasilenie tych sił zbrojnych, które bronią się przed najazdem orków, czyli kacapów, inaczej nazywanych też ruskimi. No i zobaczcie, trzy pozytywne cechy, a czy znajdziecie jakąkolwiek negatywną takiego rozwiązania, żeby więźniów ukraińskich, którzy zrobili przestępstwa w Polsce, przekazać Ukraińcom, żeby oni ich, jak chcą, to wykorzystali w swoich siłach obronnych? Ja osobiście takiego czegoś nie dostrzegam w grubszym zastanowieniu. Przecież to nie jest nawet łamanie praw człowieka, ani nic takiego. Przekazuje się stronie ich własnego kraju gangusów. A oni niech sobie robią, co już chcą, czy oni tam się wykupią. Jednocześnie warto by od razu zaznaczyć, że osoby, które łamią prawo w Polsce pochodzenia zagranicznego, powinny mieć dożywotni zakaz wjazdu do tego kraju, że już nigdy nie mogą tutaj na legalu wjechać. Proste, klarowne rozwiązania, które są skuteczne. Dlaczego takie nie są stosowane? Może dlatego, że w rządzie też są w dużej mierze, w mojej ocenie, gangusy, a w zasadzie to już najgrubsze z najgrubszych ryb tego świata. Warto też wspomnieć, że ilość przestępstw zlawinowo wzrosła od przybyszów ze wschodu, która mentalność jest na poziomie Polski dawnej lat 90. co do gangusowych rozwiązań, natomiast oczywiście nie socjologii społecznej, bo socjologia społeczna Polski diametralnie i wtedy wyglądała wśród obywateli niż ich, ale jeżeli chodzi o ich półświatek, to są takie lata jak u nas lat 90. i do Polski już komendy przecież dawały oświadczenia. Powraca przestępczość znana z lat 80-90, czyli Wymuszenia, haracze, burdele, narkotyki, zastraszenia. Ogólnie sami na pewno dostrzegacie też, że artykuły praktycznie co kilka dni się pojawiają. Pijani kierowcy ze wschodu, czyli normalna, czyli dzień jak co dzień. I ich półświadek, który się już do nas zwalił lawinowo. Wykupywane są różne firmy przykrywki, firmy krzaki, które będą pralniami pieniędzy. Oczywiście o całej tej wojnie i całej tej zawierusze i tym, co się dzieje, można by mówić godzinami o różnych patologiach, które występują, o których niby każdy, kto się interesuje, wie, ale nikt tego nie rozwiązuje i to sobie występuje, a nawet się generalnie ogromnie nasila na przestrzeni ostatnich lat. No bo w końcu, przecież lata 90., 80. w Polsce ogromna przestępczość, ale w zasadzie towarzysze na stołeczkach koryta rządowych to byli w sumie te same ziomeczki wtedy też przy paśniku. Więc jakich zmian my oczekujemy? Jakich mądrych rozwiązań można oczekiwać, robiąc ciągle ten sam błąd? Jednak nie jest film o polityce w Polsce, może o tym porozmawiamy w innych filmach. A z mojej strony to tyle. Jeżeli macie co do tego swoje zdanie, takie same lub może inne, napiszcie to poniżej w komentarzu. Co sądzicie w ogóle o tym, co powiedziałem? Moim zdaniem powinniśmy ich przekazać Ukraińcom na granicę, żeby oni mogli zasilić dumnie wspieranie swojego kraju. Win-win metoda. Wydaje mi się, że wszyscy powinni być zadowoleni. Uczciwe, proste rozwiązanie i zarazem skuteczne, a zarazem pokazujące, że nie można robić gangusowych elementów w cudzym kraju. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne filmy. Trzymajcie się. Cześć!